My każdą piłkę przyjmujemy. Nie potrafimy zagrać na jeden kontakt.
Kiedy była piłka na jeden kontakt, to od razu zrobiło się coś ciekawego.
Tlaga. Bartos pokazywał się w środku, nie zrozumieli jego intencji koledzy. Teraz dobry przerzut do Bartka.
Druga strona, dobrze.
Ten już może grać ofensywnie, bo przecież ma już żółtą kartkę, więc powinien podświadomie ruszać do przodu. No, fatalnie. Z środka boiska Bartek Gromek gra do bramkarza. Czemu ma to służyć, ja nie wiem. Budka poza linią obrony. Wraca Budka.
Jędrzejczyk.
Dobrze, Sabiło powinien od razu rzucić do środka do Możdżonka.
Zabieraj się.
Nie zauważył tego. Teraz dobre wejście.
Teraz ładnie, Budka.
Adrian Budka utrzymał się w polu karnym i jest rzut karny.
No i będzie rzut karny.
Adrian Budka faulowany przez piłkarza.
Odnotowujmy. 43. minuta spotkania.
Tak jest, z numerem 7 Michał Fryszko.
Ja myślę, że...
20... Nie, co ja mówię. Michał Fryszko ma 27 lat, a jednak dał się tutaj ograć. Bardzo ładnie Adrian Budka to zrobił do samego końca. No to starcia, o to mu prosiliśmy od początku.
Ale to, co mówiliśmy.
1 na 1 tylko.
Jeden kontakt, jeden kontakt, dogranie do Budki, Budka wchodzi w pole karne.
No i wykonawcą rzutu karnego będzie chyba Mateusz Michalski.
Michalski, tak.
Zabrał piłkę.
Myślę, że teraz wszyscy kibice będą czekali, że powiesz na przykład 3 minuty wcześniej, oj, nie będzie chyba jeszcze bramek. A tutaj od razu, tak?
Tak, pomogło.
Pomogło, pomogło zdecydowanie. Piłkarze też usłyszeli.
40. Będzie to 44 minuta. No to bardzo dobre zakończenie.
Adam Radzikowski w bramce, 18-latek.
Tam jeszcze przeszkadza, wchodząc bardzo blisko, Patryk Malinowski. Arbiter ustawia wszystkich zawodników. Tlaga też tam się czai.
Mateusz Michalski skoncentrowany.
Mateusz Michalski.
11 metr, a przed nim Radzikowski, Michalski strzela i bramka!
Gwizdek. Michalski podbiega. Pięknie!
Pewny strzał!
1-0.
I mamy 44.
Widzewiacy objęli prowadzenie. Czwarta, tak jest.
minuta.
Mateusz Michalski.
Mateusz Michalski.
Ale cała zasługa Adriana Budki, który świetnie tam 1 na 1 włączył się do gry przy linii końcowej. Do środka.